Stefan, powiedz coś.
Dobra już.
Mhm. Który dzisiaj jest w ogóle?
Masz przecież 27.
No, bo trzeba do 29 wystawić licznik. Numer na drzwiach. Bo sobie przypomniałem, bo właśnie jak siedzieliśmy u Radka, to ktoś wyszedł i kazał nam znaleźć licznik wody. Mm. To mówię ci, że mi, jak ja zapomnę, żebyś ty pamiętała. <laughs> No tak, tylko oni chcieli, żeby wywiesić czy coś. No nieważne, dobra.
Fuck!
Zjebał Radek. Mhm. To co, jak tam ci idzie w ogóle? Kurwa, jak ja mam teraz grać?
Może będę ci trzymał coś.
Aha.
Mistrzostwo. Jednocześnie rozmawiać. Aha, jednak nie umiesz tak jak ja.
Co?
<laughs>
O Boże, przepraszam, skupiłem się, że okej, to tam przestawiać, tak?
Ty nie umiesz tak jak ja.
I... Cicho. <laughs> No bo młody mi napieprza, a ty mi napieprza. Znaczy, ja chciałem, żebyś mi napieprzała, ale... No, bo mam nielimitowane <laughs> rozmowy, to teraz będę ci męczyć dupę ciągle. Wiesz, nielimitowane rozmowy są teraz, nie? Więc wiesz.
Oh yeah! Tak! Jezu, koń! Jak mam teraz się przejść, debilu?
A tam chłopaki, okej?
Ale fail. Ale to pierwszy raz w ogóle.
No, to ja tu wiesz co, jak jest półka, nie?
Dzięki. To nie było szczere.
Tam, gdzie są wszystkie te kartonowe rzeczy, to tam ostatnim, tam gdzie są elektryczne, to tam są kable ethernetowe. Takie krótkie. Przepraszam, przegrałem.
Dupa.
Kartonek. Albo w plastikach. Bo nie, wiesz co, w kartonie, bo jeszcze jest taki, gdzie są mało ich jest. To jest ostatni przy oknie.
Nie chcę mówić, że jestem na czwartym, a ty jesteś na pierwszym.
No wiem, no świetnie idzie, o co ci chodzi w ogóle. A!
Zjebałeś teraz. Wiedziałem.
Ale ty nie mów, co ja mam robić razem.
No też, no wiesz, a teraz się już nie przejmuję, więc sobie dzwonię.
No, no przecież, no, no. <laughs> Dupa w cyckami.
To kochanie, to tak, tak.
Dupa. Bonusy ci spadają.
Sam sobie spadasz. A to był głupie.
19 tysięcy, buja!
Dobra, kochanie, to sobie radź. Cieszę się, że ci internet tam działa.
Dawaj jeszcze raz.
No dobra, nie musisz tego robić. A nie mówię do góry, to mają być na najniższym poziomie. No i tam jest jakiś kabel na pewno. Aha. No to weź sobie ten szary od kompa. Naprawdę, aż tak? A resetowałeś ten? Resetowałeś obydwa komputery? Okej.
Jezu, przestraszyłem się, nie mogę.
No jak dziewczyna. Okej, nie stresuj się i pracuj dalej. Miłej pracy, kochanie. Bo woda taka ważna była. Bo woda.
<clears throat>
Licznik wody? Nieważne. Dobra, to miłej pracy, kochanie, jakby co, to dzwoń. Halo? Okej.
Idzie mi.
Gratuluję.
Nie zwracasz na mnie uwagi.
Co? <laughs>
Nie. <laughs> Dobra. Wszystko za pierwszym! Dziewko!
Dziewko?
Dziołcho!
Dziewucho?
Nie wiem, chciałem powiedzieć brzydko. Wiesz, taka dziełcha, która się chędoży. Chciałem powiedzieć.
To nie jest dziewka, to jest po prostu dziewka.
No wiem, dlatego chciałem powiedzieć ładniej, tak?
Na dziewki się mówi te, co są w karczmie najczęściej.
No to chciałem powiedzieć ładnie, Jezu. Miałem powiedzieć brzydko. To.
Ło! Jezu. Ale fejle idą w tej grze. Jezu. Nie! O, rozproszyłem się. Wiesz.
O Boże!
To mi ten telefon.
Właśnie muszę się nauczyć mniej rzucać telefonami.
Nie rzucać telefonami. Zauważyłem w ogóle, że ta gra jest bardzo skomplikowana. Masz aż dwa przyciski, trzy przyciski. Przód, tył i skok. <laughs> Ale nie jest, Marcin. Też chcę to dotykać.
Cicho. Cicho, cicho, cicho. Jutro będzie źle.
No dawaj. Nie da rady! Wiedziałem!
Za później kupimy drugi, to rozwalisz ten telefon.
<laughs> Ten, co sobie kupię. Za pieniądze z internetu.
Z internetów się mówi.
Sorry. Przepraszam, że chciałem poprawnie. Ty bierzesz.
Nie!
Cofnął się.
I wyszło.
No właśnie. To jest w ogóle ciekawe. Chuj. Jak gówno nie mogę przejść jednego.
To się robi coraz trudniejsze.
No to jest co miałem wczoraj. Nie mogłem przejść tego pierwszego. No jest banalne. Nie skacz teraz. Nie musisz skakać.
Shut the fuck up.
Nie uciszaj mnie.
Dziękuję za pointę.
<laughs> Tak już na koniec. Włączyć w ogóle nagrywanie?
A przycinało, nie?
No tak, no tak.
No to nagrywam. <laughs> Jak się zjebuję w trakcie, to nagrywam.
Też nagrywa to zacinanie, czy nie?
Ja nie wiem, trzeba będzie sprawdzić sobie.
Serio? Na małpach? Mi to. Małpo.
Chcę napisać komentarz na Facebooku.
Pierwsze nagrywanie.
Dobra, skup się. Jak on to robi? Jest genialny.
Kto?
No ja.
Gdzie?
Czyżbyś mógł pokłamać chwilę. O kurwa i pojebana.
No kurwa.
A można jakoś przehamować tego konia?
Co no?
Można hamować ten konia?
No przód tył, nie?
No oj. To wiele wyjaśnia. Małpa! Podwójna. Plus 50. Plus 500. Zjebałeś?
Nie! Taniec z małpą. Okej.
Najlepsze piwo chmielo. Nie.
Spauzuj się, cholera jasna.
A?